Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj zagramy w taką znaną grę Rivals. No dzisiaj nie kupię skrzynki za Robuxy, bo nie mam. Ale mam 4 bileciki, więc zaczynam. Okej, chodź, please, ty. O, ty. Dobra, no nie no. Myślałam, że będzie. Dobra, zrobię to po swoim. Okej. Leczę. Jestem mocny trochę. Już w to grałem, więc no, co bym wam mówił? Ech. Możecie się wpisać. Kto chce ze mną nagrywać, coś może. Dobra. Zaczynamy. Jak nie będzie, to się zdenerwuję. Dobra. Okej. Słaby jest na padzie, 60. Na padzie, ale jest git. Biorę jakie chcę bronię. Młota teraz dzisiaj nie wezmę. Okej. On też wziął snajper. Dobra, wystaje mu głowa. No jak on mnie zabił? Na padzie? Taki mocny. XD. Dobra, dead. Dobra, znowu biorę trąbkę. Daję trąbkę. Dobra, dead. Okej, znowu biorę trąbę i przez te okno. Bo teraz będę tak zawsze robił. Hop. Nie udało mi się. Czekaj, teraz będę... Dobra, dead. Wyszedł z gry.
Dobra, wygrana runda, ale jeszcze będę nagrywał, więc czekamy. Dobra, wybiorę sobie granatnik, byle co, pięści i trąbę. No, chciałem latać, bo umiem. Z trąbką. Helikopter. Piu, piu. Dobra. Dobra, lecimy. Tom, tom, tom. Dobra, to. Ta jest też fajna. I ze snajpy go przyceluję i będzie fajnie. O nie, to ja nie! To i to. Pięści go nie zabiję, nie jestem głupi. Idę tu? A co ty mnie bijesz? Z takiego bliska? Ty! No nie no, zabij mnie. Ale wygram to. Biorę trąbę. Dobra, dead. Dobra, dead. Okej. Lecę teraz znowu z trąbą. Bo trąbę <laughs> mocni gracze mają. Ja też jestem trochę mocny. 50. I znowu lecę. Robię odwrót. Kurde. Nie, uciekam. Uciekaj. Ty. No co, 50. Ale wygram to. Nie słabe. Albo poczekaj.
50. Będzie tędy? Co on robi? Nie. Mam mało HP. On tu idzie. Przecież go zabiłem. No widzieliście, widzowie? Przecież go zabiłem. No powiedzcie, że go widziałem. No i bo go widziałem. No i teraz to zrobiłem. Jak pro player. No. I tak się to robi. No. Lecimy. Bum. Gdzie on? Pyk, 50. Pyk. O! W główkę. Hedzik. Pyk. Chodź, kici, kici, ptaś, ptaś. Tu? On się gdzieś tu leczy. Ty, on się uleczył. O ty. Lecisz się? Cześć. Chcesz tak, to masz, tak. Chciałeś tak, to masz. Jak się leczysz? No okej.